Włodek Markowicz. <laughs> Jak będziecie oglądać ten odcinek, to dowiecie się, jak dobrze Włodek potrafi imitować całą orkiestrę.
Karol, co u ciebie ogólnie słychać?
Robi dobrą muzykę.
Co, jak ty sobie radzisz w życiu? Bo martwię się o ciebie czasem, wiesz? Ale tylko jak cię z tobą widzę. Bo jak cię z tobą nie widzę, to się o ciebie nie martwię.
Jak to się nie martwię.
Co myślę, a co tam?
A co, jak mnie widzisz, to co, widzisz jakieś oznaki, żeby się martwić?
Wydajesz się czasem taki podkurzony.
A jestem teraz? Nie, w tym tygodniu chyba nie.
Nie, nie, jak zaczynaliśmy, tak przyjechałem, tak właśnie mówisz, a tak ogólnie jestem taki podkurzony.
Nie powiedziałem tak.
Nie, powiedziałeś inaczej. Powiedziałeś, że remont cię denerwuje i tak.
No właśnie. Ale...
<laughs> Ale nie wchodźmy do...
<laughs> Jezus Maria, nie wchodźmy.
Mina.
Ale, ale ty za to jesteś już na końcóweczce.
Temat mina.
Już, ty już tam...
Stary, ja już nie wiem, czy ja w tym tygodniu nie mieszkam już tam.
Ty już... Ty już wieszasz ten, wieszasz, masz już ten taką skrzynkę, jak w amerykańskich filmach, przed domem taka skrzynka z chorągiewką, U S Mail.
Nie wiem. No. No. Ja nie wiem, czy my nie będziemy już nagrywać w tym tygodniu.
Włodek mieszka w bloku, także. <gasps> Nach Hausen?
Czy będziemy... No, zu Hause, zu Hause, no.
Aus Doma? Zu Hausen?
Zależy, jeśli w piątek, to tak, no możemy już, możemy już nagrywać, tak.
Zimmer? Co ty gadasz? To ja muszę prezent ogarnąć na przyszły weekend już dla ciebie, bo ja wiem, ja ci mówiłem, że wiem, coś chcę ci kupić, teraz muszę to kupić.
Najlep... Najlepiej...
To ja nie, stop, ja przypomnienie sobie ustawię, bo zapomnę.
Najlepiej czekoladę mleczną.
Patrz, stary, patrz. Prezent dla Markowi.
A nie możesz mi teraz powiedzieć?
Nie. Teraz już do mnie przyszło.
A czy jeszcze nie kupiłeś?
Nie.
Czemu nie kupiłeś jeszcze? To jest dla starych ludzi czy dla młodych?
Dać. Od lat pięciu do stu pięciu.
Dla Niny też?
Nie, nie, myślę, że też się może spodobać. Najmniej się może spodobać Igorowi, który jest najmłodszy ewidentnie.
Jakaś... Jakaś e, taka statua, tak?
Jaki ty jesteś najgorszy z prezentami!
Jakaś taka żyrafa z Afryki, tak?
Mogę ci powiedzieć, jak, jak, jak to wygląda mniej więcej.
Znaczy mam nadzieję, że to Xbox.
Jest to białe.
<laughs> A iMac G cztery? <laughs> Dobra, kochani, wiecie co? My się w naszym programie czasem zajmujemy aferami.
O, a jaką aferą się dzisiaj zajmiemy?
Nie chodzi mi o sytuację na Ukrainie, chociaż tam jest też duża afera, ale chodzi o aferę między celebrytami w Polsce.
No.
Celebryci nie potrafią się dogadać, czasem nie, nie mówią jednym językiem i czasem się nie, w ogóle nawet nie dogadują.
O, właśnie. O, właśnie. Mhm.
Mimo że śpiewają na jednej scenie, mimo że śpiewają, śpiewają podobne rzeczy, podobne piosenki, mają teksty zbliżone, mogli być w tych samych zespołach, to potrafią się tak samo podszczypywać, dogryzać sobie, dokazywać zupełnie tak samo, jak było w szkole.
Czasem się zdarza im śpiewać. Czasem nawet byli w tych samych zespołach w różnych okresach swojej kariery.
Nic się nie zmieniło i że...
Otóż właśnie. A to jest akurat ważna rzecz, która się wydarzyła teraz, o której będziemy mówić, no bo koncert Solidarni z Ukrainą, który się wydarzył kilka dni temu, no to jest rzecz, która po pierwsze, dobrze, że się wydarzyła, dobrze, jeżeli świat sztuki pokazuje swoją jedność z krajem sąsiadującym, który jest pod atakiem i wszyscy prawdopodobnie pomyślelibyśmy, że artyści, którzy tam występują, to nie jest coś zupełnie dla nich nowego, po prostu przyszli zaśpiewać swoje utwory.
Czemu?
Ja wiem, oczywiście oni budowali swoją markę, ale jednak sytuacja jest dość wyjątkowa. Po prostu przyszli tam zaśpiewać za darmo, ewentualnie na warunkach, które nas wszystkich jakby pozbawiłyby pewnych wątpliwości co do jasności i czystości intencji.
Ale, no.
A tu się okazuje, że niekoniecznie.
Ja właśnie powiem ci, że nie wiem. Tak sobie myślę o tym sam dla siebie wewnętrznie, w środku we Włodku, to faktycznie pie...
Mhm. No, stary, to jest tytuł twojej autobiografii.
W środku we Włodku?
W środku we Włodku.
To kropki, część druga, w środku we Włodku.
Ty tytuł.
Kropki, część druga.
W środku we Włodku. I byś pisał, co byś myśl, co myślałeś przez te lata we, we Włodku, co się działo.
I
Zajebiste.
się dużo działa.
Ale super tytuł na autobiografię.
Ale nie wszystko się nadaje, nie wszystko się nadaje na pisanie.
No nie, to już musisz taką wyrwać z siebie tę wnętrzność i wszystko opisać wreszcie. Co to myślałeś o Karolu przez te wszystkie lata?
W każdym razie, wybierz.
<laughs> Co myślałeś w środku we Włodku o takim, że ty nie wierzysz w tę czystość intencji?
A, no. Nie, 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 nie. Właśnie tak sobie myślę. Okej, jest ogólne społeczne oczekiwanie, że w takich sytuacjach nie pobiera się wynagrodzenia, prawda? No.
Tak.
I się zastanawiam, i się zastanawiam, wiesz, ja zawsze jak coś mówię, to sobie pewnie też przypasowuję to do siebie, jak to się ma do mnie.
Taka myśl. Jak to byś zrobił?
My, nie, jak, co my robimy? No nie, bo, bo my nie przekazujemy sto procent dochodu na Ukrainę, przekazujemy dziesięć procent, co dodałem w opisie w poniedziałkowym odcinku, ci, którzy widzieli, to mogli widzieć.
Mhm. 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 Tak. I podobnie ja tak samo robię ze swoich rzeczy.
Więc tak, z Imponderabiliów tak samo. I to nie jest tak, że przekazujemy sto procent, Karol, a oni w domyśle, w oczekiwaniu społecznym mają przekazać sto procent.
Mhm. Mhm.
Może my też powinniśmy sto procent przekazywać.
Ale to po pierwsze to był jeden dzień.
Dla nich. Aha, dla nich, okej, no do, to jest...
To był jeden, to była nawet jedna, jedno popołudnie.
Dobra, no to jest argument, to jest dobry argument.
Ja dlatego też jestem za tym, żeby przekazywać przez jakiś czas część dochodów, niż raz jedną kwotę. To wydaje mi się, że wtedy paradoksalnie tych pieniędzy się zbierze więcej. Ja tak na to patrzę. Pewnie ktoś może mieć inne zdanie, ja to widzę w ten sposób.
Nie, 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 znaczy wiesz, yy, kupiłeś mnie tym argumentem, że to jest jeden dzień, ja faktycznie o tym nie pomyślałem.
Tak.
Gwiazdy zagrały na koncercie Solidarnie z Ukrainą, a potem pokłóciły się o to, kto ile wziął.
Albo nie wziął.
Bo właśnie, bo wynika z tego opisu tutaj, że nie, jakby nie wszyscy wiedzieli w ogóle, że były jakieś pieniądze dla niektórych.
Albo nie wziął.
Mówię, co, były jakieś pieniądze? Ja, ja nie wiedziałem, że były jakieś pieniądze, myślałem, że się nie bierze za to pieniądze, a ktoś inny, no tak, ja brałem, ale na przykład po to, żeby potem samemu dać, jakby wpłacić.
I właśnie od tego się zaczęło, bo Justyna Steczkowska opublikowała na swoim Facebooku informację, że ona pieniądze, które zainkasowała za ten koncert, w całości przekazała Fundacji Pomocowej.
Tak.
I tutaj się zaczęły schody, no bo niektórzy zaczęli twierdzić, inni artyści zaczęli twierdzić, że w ogóle nie wzięli pieniędzy, między innymi Edyta Górniak, która bardzo mocno twierdzi, że nie wzięła pieniędzy
W każdym razie podczas tego koncertu odbyła się zbiórka pieniędzy na ubranie i żywność dla Ukraińców. Na konto Caritasu wpłynęło trzy i pół miliona złotych.
na konto Caritas.
W trakcie tego koncertu tyle ludzi wpłacili trzy i pół miliona złotych, sporo. Dziękuję. W każdym razie Maryla Rodowicz. Nawet nie, nie wiem, czy to był koncert za wynagrodzenie i czy ktoś je brał. Dla mnie to nie było ważne, a ona się tutaj pojawia, że wzięła czterdzieści tysięcy. Czyli ona nie wiedziała, bo menadżer na przykład mógł załatwić, tak?
Albo jest jakiś błąd w doniesieniach. Nie chcę wchodzić i twierdzić, czy, czy wyszukiwać złych intencji wśród tych osób. Ja raczej to, co chciałbym wypunktować, to to, że ewidentnie coś zostało niedogadane. Bo gdyby były bardzo proste zasady pod tytułem pani Justyna Steczkowska, pani Edyto Górniak, pani Maryla Rodowicz, organizujemy koncert, który będzie transmitowany w T V P solidarnie z Ukrainą. Czy chcesz zaśpiewać? Nie dostaniesz za to pieniędzy, tak czy nie? To by była prosta, prosta rzecz.
Wow. Justyna Steczkowska dla Pomponika. To jest e, jednak ważne, żeby to podkreślić.
Nie podoba ci się nazwa Pomponik?
Nie, uważam, że...
Czy jakby do ciebie zadzwoniła dziennikarka albo dziennikarz z Pomponika, to byś nie udzielił wypowiedzi?
że...
Dzień dobry, panie Włodku, dzwonię z redakcji pomponik kropka p l.
Zależy jakie.
Mam bardzo ważne, ważne pytania w związku z pana autobiografią w środku we Włodku. Bardzo tutaj mocne doniesienie, jeżeli chodzi o pana partnera ekranowego Karola Paciorka. Chcielibyśmy potwierdzić, czy naprawdę to było tak bardzo Grube?
Justyna Steczkowska dla Pomponika. Edyto, czekam na zaproszenie do sądu, w którym przedstawisz sędziemu rzetelne i uzasadnione koszty, uczciwie, że potrzebujesz dwadzieścia dwa tysiące złotych, bo tyle zażądałeś od T V, żeby zaśpiewać dwie piosenki na charytatywnym koncercie. Nadal wierząc, że masz miłość i pokój w sercu, w cudzysłowie, przestaniesz mnie atakować. Nie zaczęłam tej wojenki, ale ją zakończę tu i teraz, bo świat ma ważniejsze problemy teraz niż wojenki gwiazd, no więc najlepiej tego nie nakręcać po prostu.
Prawda.
To jest moja ostatnia wypowiedź w tej sprawie. Okej, no to to szanuję. No, ostatnie zdanie najbardziej szanuję. To jest moja ostatnia wypowiedź w tej sprawie.
No tak. No też umówmy się, to były dwa posty w sumie na fejsie, więc nie jakaś straszna, straszna drama.
Żeby oglądać najlepszy program w polskim internecie, myślisz, tak, myślisz, że mówię teraz o nas, czy o kimś innym?
<laughs> Wystarczy mieć internet. Nie odpowiadajmy na to pytanie, to jesteśmy bezpieczni wtedy, jak nie odpowiadamy na to.
Dokładnie. A jak mamy już internet, to dobrze byłoby mieć też telewizję. I to nie byle jaką telewizję, ale z Canal Plus Online i z Viaplay.
Tak jest, Viaplay.
Możecie to mieć w pakiecie już od pięćdziesiąt złotych miesięcznie w Play przez sześć miesięcy.
I w Canal Plus możecie na przykład oglądać zmagania Polskiej Ligi.
Pie- Tak, bo jest Ekstraklasa i Premier League w Canal Plusie, a jak chcecie Ligę Europy albo Bundesliga, to macie to w Viaplayu.
Tak jest.
Więc jak jesteś fanem piłki nożnej, to masz cztery takie dosyć ważne rozgrywki w pakiecie.
Z czego najważniejsza oczywiście Ekstraklasa. No takich emocji jak tylko Ekstraklasa.
Nie, ja bym powiedział, że najważniejsze jest... Masz rację, Ekstraklasa. Masz rację.
No właśnie, więc jeżeli chcecie oglądać między innymi Ekstraklasę, to możecie to robić w pakiecie, kupując internet stacjonarny od Play.
Na przykład, wiecie, jakie tam filmy mają w Canal Plusie? Wiesz, co jest w Canal Plusie teraz do streamingu?
Na przykład świnia.
Dokładnie, to chciałem powiedzieć.
Wiem.
Jest, i Viaplay jest jeden z moich ulubionych filmów.
Sicario.
O, to jest takie ogólnie, tam się ludzie nie lubią i jest taki gość, który szuka i jakby strzelają i jakby to zobaczycie sobie, jak ktoś jeszcze nie zna.
Jak sobie zobaczycie, to, to zobaczycie.
Jest taki przelaz, przelot helikopterem z taką muzyką taką...
Ja chciałem powiedzieć, że firma Play nie autoryzowała tej wstawki.
Czekaj, czekaj. Porównaj z oryginałem.
Nie, no jest dużo lepiej twoje było.
Znaczy, nie tyle, że lepiej, nie tyle, że lepiej, moim zdaniem byłoby trudno odróżnić oryginał od kopii oryginału.
Głębsze takie. Trudno byłoby odróżnić zdecydowanie, ale to już możecie sami sprawdzić, oglądając film Sicario, a to wtedy, kiedy właśnie będziecie mieć ten pakiet internetu stacjonarnego oraz Canal Plus i Viaplay, który możecie dostać teraz w bardzo, bardzo dobrej ofercie.
Od pięćdziesięciu złotych miesięcznie to bardzo dobra oferta, a my wracamy do odcinka, bo tam też jest bardzo dobra oferta tematów merytorycznych i ogólnie zabawy.
Tak jest. <laughs> Dokładnie.
A dla tych z was, którzy będą mieli wolny piętnastego marca w Warszawie będąc, to można dołączyć do takiego koncertu, który będzie prowadził mój kolega
Mm. Mm. Tak, w Warszawie będąc, będzie. Będzie taki koncert. O, kto? Marcin Prokop?
Karol Paciorek. Możecie go kojarzyć z takich formatów jak Lekko Stronniczy.
Z takich formatów jak. <laughs> Ale czy to jest, czy to jest osobowość yy, telewizyjna?
Będziesz prowadził koncert roku internetowy.
Ja bym chciał dostać różę gali.
A nie chcesz streaming?
<laughs> Wolałbym róże gali. Albo chociaż telekamerę. Nie, tak zupełnie serio, to faktycznie będzie koncert organizowany przez studentów S G H.
To jest wtorek.
I on będzie wieczorem, chyba około godziny dwudziestej. Nie wiem, kto wystąpi jeszcze.
Gdzie? A gdzie?
Prawdopodobnie w Palladium. Na pewno dam znać na, na, na Facebooku, na grupce, na, na Instastory, jak, jak to będzie już istniało, bo pewnie będzie tam prowadzona jakaś zbiórka, nie?
Okej. Super.
Więc to się nie wydzieje, nie, nie dzieje tylko po to, żeby sobie przyjść na koncert.
Super.
Dostałem telefon, czy chciałbym poprowadzić, więc poprowadzę i od razu w tym miejscu zaznaczam. Nie dostaję za to ani, ani złotówki. To tak pół żartem, pół serio, ale serio, nie?
Ja, ja bym ci to wyciągnął w następnym tygodniu.
No wiem, że to byś mnie wyciągnął.
Karol Paciorek pobiera wynagrodzenie za charytatywne koncerty.
Karol. Bo ja prowadziłem już dwa razy koncert świąteczny, charytatywny S G H, który jest co roku.
O.
I to jest zawsze super impreza, więc tak, zapraszam. Zapraszam.
Czyli to ty jesteś na jakim stanowisku, że artyści...
Nie, organizatorzy dali ciała. Artyści to jest inna kwestia, bo jeżeli oni na przykład dostali takie info mętne pod tytułem organizujemy koncert charytatywny. No i na przykład menadżer Edyty Górniak powiedział, no spoko, no dwadzieścia tysięcy, nie, nie ma problemu. Bo koncert charytatywny nie oznacza, że nie ma tam partnerów, sponsorów, którzy za to zapłacą. To jest, żeby była jasność. Więc może tam doszło do jakiegoś nieporozumienia na linii menadżerowie, organizatorzy, artyści. Nie chcę tutaj po prostu złej woli w tym szukać, bo mam wrażenie, że w ciągu ostatnich dwóch tygodni w Polakach jest dużo dobrej woli jednak.
Tylko... Jest. Wydaje mi się tutaj akurat jest Marcin Tyc, tak?
Tyc. Mhm, mhm.
W tym tweetie, który jest pokazany w artykule, to wiesz co, wydaje mi się, że tutaj chodzi też o to, jak to jest skonstruowane, że Natasza Urbańska za zaśpiewanie jednej piosenki, to jest takie przeliczanie czasu.
Tak, jednej piosenki, tak, tak, tak. No to nie jest prawda, tak.
To nie jest tak, że aktor, który weźmie udział w filmie i jego rola się jakby koncentrowała na zagraniu piętnastosekundowej sceny i dostał za to dwadzieścia tysięcy złotych czy coś takiego, to znaczy, że dostał dwadzieścia tysięcy za piętnaście sekund.
Razy, tak, tak.
To tak nie działa, nie? Bo
A jest słynna anegdota o tym z Pablo Picasso. Nie wiem, czy na ile ona jest prawdziwa, na ile nie. Jak ja kocham opowiadać jakieś anegdoty, tak samo jak z tym będzie z tym Tarkowskim i z tym Stalkerem. Koru, wszystko na odwrót, coś dzwoni, a nie w tym kościele. Cicho, k***. Całą szkołę przeszedłem na takich opowieściach. Więc był Pablo Picasso, siedział sobie w knajpie i podeszła do niego osoba i poprosiła.
to już nie brzmi jak prawdziwa historia.
Ta osoba poprosiła o narysowanie czegoś, nie? I Pablo narysował chyba, wiesz, ptaszkę, kwiatek, coś szybko na, na, narysował na kartce papieru. Ta pani chciała to wziąć, a on mówi, że to kosztuje i tutaj jakaś wysoka kwota, na przykład, nie wiem, dziesięć tysięcy dolarów czy coś takiego.
Mhm.
A ona powie, ale przecież zajęło to na narysowanie tego trzydzieści sekund. On mówi, nie, nie, droga pani. Mnie narysowanie tego zajęło trzydzieści lat. I to jest prawda. No bo nie chodziło o narysowanie kwiatka przez kogokolwiek, tylko chodziło o narysowanie kwiatka przez Pabla Picassa. Nie wiem, czy to jest prawdziwa anegdota, nie?
<laughs>
Jakby, ale, ale niesie w sobie pewną mądrość. O, Quote Investigator, stary, tu ci tu będzie powiedziane, czy to jest prawdziwe, czy nie. Czyli strona Quote Investigator twierdzi, że to jest, że to jest wymyślone.
A to,
Słuchajcie, to znalazłem na Reddicie dzisiaj, jak szukałem tematów niezwiązanych z Ukrainą, bo chciałem jednak, żebyśmy my też o tym czymś innym pogadali. Profilic, profilic to jest jak, co po angielsku? Prolific, sorry.
że też nie znam słowa prolific naprawdę.
Dobrze, że pani Natalia to ogląda, nie? Płodny, właśnie.
Płodny. To jest prolific.
<laughs> Prolific. Nie? Jeden z najbardziej płodnych vlogerów na YouTubie.
Prolific.
Gość zaczął vlogować w bardzo podobnym czasie, jak myśmy zaczęli L S-a.
dwa tysiące jedenasty?
Day one to jest stary drugiego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, czyli miesiąc wcześniej niż L S się zaczął.
Podobnie jak my.
Zaczął vlogować codziennie i robi to do dziś i w ogóle nie ma wyświetleń na swoich vlogach. To, to był na Reddicie, więc ma znowu wyświetleń. A jak cofniesz się trochę, wiesz.
szesnaście wyświetleń, pięć. Koleś wyprodukował ponad cztery tysiące vlogów.
A sprawdźmy Sylwestra.
Sprawdźmy Sylwestra.
Ja przed Sylwestrem? Ja po Sylwestrze.
Ja po Sylwestrze. <laughs>
Dobra, to sprawdźmy jeszcze dzień pierwszy.
Hey everybody, welcome to year eleven. It started out like most years with not much of anything. I've sat around, I've watched T V, I've ate, cleaning a little bit.
Stary, imidż, który prezentujemy czasem na zewnątrz, jest właśnie taki: robiłem to, robiłem tamto, robiłem tamto, a tak naprawdę jakby czasem się tak zastanowić, to mój dzień w ogóle I sit around, I ate, I watched T V, a to trzydzieści osiem sekund tylko.
To jest dokładnie, to jest dokładnie to. No tak. Stary nadal. Codziennie od jed... od ilu? Od, od dwa tysiące jedenastego.
No może to dla siebie robi.
No nie, no jak rzucasz na YouTube, to nigdy nie robisz dla siebie.
Czemu?
No bo zawsze to ktoś może obejrzeć. Robisz...
Nie no, składujesz sobie po prostu. Tak jak ludzie sobie robią fotki twarzy, że...
Ugh, to jest tak cheesy.
Czemu?
This man has taken a picture of himself for the last three years. Tak zawsze piano musi być w tle. Kurwa, jak mnie to bawi. This man has walked through all Asia and took picture of himself every day. Broda mu rośnie.
Czyli tak, pan się nazywał, oczywiście znowu nie dałeś linka w opisie w, w tamtym tygodniu. Zadbam o to, żeby było. Acting a Fool for You się nazywa kanał, czterysta dziewięć subskrybentów na, na dzisiaj.
Acting a fool for you. Wideo trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery. Stary. My robimy tysiąc sześćset coś i już wiesz. Zaraz się znowu rozstajemy. Rozstajemy się, pokłócimy za chwilę.
Proszę cię, jednak nasze jest trudniej nagrać. Trzeba się spotkać, przyjechać.
To ciekawe, czy byś tak codziennie potrafił nagrać takie wideo. Codziennie. Tam.
I on faktycznie, jak się pokazuje, to on może powiedzieć I woke up like this i że się nie malował i nie przygotowywał i nie świecił ładnym światłem, żeby ładnie wyglądać.
Tak, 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 tak.
Wiecie, jakby byśmy wyglądali, jakbyśmy się tak nie starali?
Dokładnie tak samo. A ty się jakoś bardziej stroisz do L S-a niż normalnie chodzisz?
Głowie. Ubieram koszulę, rzadko ubieram koszulę w życiu.
Okej. Ja właśnie nie, nie noszę koszul, więc do L S-a też nie noszę koszul.
Aha. No to spoko, ale już się nie, nie podrujemy przynajmniej, nie?
<laughs> Ja się pudruję, bo mam czerwony ryj od... nieważne. Agnieszka pisze, barania głowa. Hej chłopaki, chcę podziękować, że przypomnieliście mi błogie dzieciństwo i wakacje u babci na wsi. Nie tym, że Włod mówił o swoich wspomnieniach, ale tym dziwnym grzybem barania głowa. Pochodzę z Pomorza i u nas ta, u nas nazwa to kozia broda albo szmaciak.
Mm. A to szmaciak było w Google, jak szukaliśmy barania głowy.
Tak? Okej.
Pokazywało się szmaciak.
Przynajmniej tak też nazywała go babcia. Nie znam się, czy są to inne rodzaje grzybów, ale chodzi o grzyb o niestandardowym wyglądzie, właśnie takim.
Okej. Tak.
Pamiętam ten raz. Lato u babci. Nie wiem, ile mogłam mieć wtedy lat, ale strzelałabym, że około sześć osiem.
Strzelało.
Dziwiłam się na jego widok i pytałam, co to, a babcia mi tłumaczyła, że to taki grzyb i mówiła, że go usmaży z jajkiem.
Mmm.
Uuu.
Mmm.
Wtedy babcia rozwaliła system. Nie pamiętam już smaku, ale wiem, że zajadałam ochoczo, a byłam wybredna we wszystkim.
Mmm. Mmm. Mhm.
I tak oglądam sobie odcineczek po pracy przy kolacji, kiedy sprawiliście, że poczułam ciepełko w serduszku wywołane nostalgicznym wspomnieniem, za co bardzo dziękuję.
Mhm. Super.
Miło było przypomnieć sobie coś takiego i wspomnieć babcię.
Cieszę się.
Chłopaki, nie przestawajcie nas zaskakiwać. Zaskocz ją teraz, już na szybkości.
Mm, czymś, co go jeszcze nie wie o nas na przykład?
Mhm, Aga, no.
Eee,
Nie, tego nie mów. <laughs> Tego też nie. Nie, w ten sposób nie chcemy zaskakiwać naszych widzów. Czego jeszcze nie, takiego nie powiedziałem?
Dostałem dzisiaj mandat, o.
O, właśnie opowiedz o mandacie, to już na koniec.
<laughs>
Możesz opowiedzieć o mandacie, bo Włodeczek, słuchajcie, to ja zrobię szybki, szybki segue, intro jak Włodeczek. Otwiera się winda, wychodzi Włodeczek, mówi sorry za spóźnienie. A faktycznie spóźnił się piętnaście minut i było to dziwne dla mnie.
A to, a, bo ja się nie spóźniłem.
Było to dziwne, ale pomyślałem, nie będę pisał, przecież piętnaście minut nie będę robił dramatu z tego powodu.
dwanaście minut się spóźniłem.
I Włodeczek mówi, sorry, że się spóźniłem.
Powiedziałem, że jakaś B M K chciała ze mną pogadać i siedzieliśmy na poboczu dwadzieścia trzydzieści minut. I okazało się, że ta B M K to była policja i że miała takie na...
A właśnie nie byłeś pewien, że to policja. Mówię, że miała lampy i mówiła follow me.
<laughs> Miała takie lampki, zatrzymaj się, <laughs> follow me, jakieś takie świecidełka różne, tylko jak z lampki z od choinki, czy coś tam. I podeszli tacy panowie w takich kamizelkach odblaskowych, poprosili mnie o dokumenty, tylko dałem im dowód osobisty i sobie poszli. I tak długo, długo siedzieli.
<laughs> I ty czekałeś? A czemu nie pojechałeś?
Właśnie teraz dwadzieścia minut tam siedzieli, co tam jest do wpisywania? Sorry, a może się nie znam. Dziękuję wam za służbę. Potem zrobili taki łup, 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 taki sygnał, że mam przyjść, bo powiedzieli, jak będzie sygnał, to proszę przyjść.
Mówisz serio?
Taki łup, łup, wysiadłem w śniegu, bez kurtki, podchodzę, dali mi terminal, podstawili, <laughs> Wpisałem wpis zielony, znaczy zbliżeniowo płaciłem i pojechałem.
Wow. Mhm. Pin zielony, no.
I dowiedziałem się, że dostałem sześć punktów karnych.
No, to dowiedziałeś. Ale dowiedziałeś się od nich ustnie, czy z papierka? No bo...
Yy, ustnie. No, dostałem dwa mandaty, jeden za prędkość, jeden za e, lampę. Myślę, że jakbym nie przekroczył prędkości, to nie dostałbym tego mandatu za lampy.
A ja jestem zdziwiony nadal, że w ogóle cię zatrzymali. Moim zdaniem to jest klątwa B M W.
E, może, może.
Totalnie.
Jechałem sto czterdzieści na sto dwadzieścia, okej. A ja jak mnie łapią, to ja się zawsze zgadzam, bo ja wiem, że coś zrobiłem źle.
No.
I powiedzieli mi, że właśnie o tej prędkości to jedno, a drugie, że nie, nie można dzisiaj na światłach dziennych jeździć. Ja mówię, czemu nie można na światłach dziennych? Bo śnieg pada. Ja mówię, co, jak pada śnieg, to nie można? A oni mówią, nie tylko jak śnieg, jak mrzawka jest, jak deszcz, jak coś tam ten. Jak jest ogólnie nie jest idealna widoczność, to tak.
Idealna widoczność. Ale dodajmy, dzisiaj bardzo nie sypał śnieg.
Ja mówię, no,
To nie była jakaś śnieżyca czy coś, nie?
tak, no wiecie, to nie jest ta sytuacja, że naprawdę nie widać przed siebie.
No.
Normalnie co do przodu widać. Jakby też myślałem, że to jest trochę uznaniowe, co znaczy ograniczona widoczność.
Tak. No tak. No i widocznie pan policjant uznał. <laughs>
No w sumie to dobra, no to teraz już wiem, że jak nie będzie idealnie, no to sobie włączę ten, no bo ja jeżdżę na auto, mam nowoczesne, mam nowoczesne auto.
To trzeba jeździć na... No właśnie, to jest dziwne. Ja też jeżdżę na auto.
Moje auto rozpoznaje warunki drogowe i ono jakby wie, że jak jest noc, to mi włącza światło drogowe, a jak, czy tam mijania, się na to mówi, a jak jest dzień, no to mi włącza takie, mam L E D.
Nie wiem, drogowe to mijanie.
Mam L E D, takie B M W L E D, ten, no to nie byle jakie, B M W L E D, no do, sobie mam
Drogowe to drogowe, mijanie to mijanie. No masz światło po prostu dzienne. Ale że masz wbudowane, o to ci chodzi. Przecież masz auto z dwa tysiące szesnastego roku. szesnastego? Tego.
szesnastego.
No.
Końcówki. <laughs>
<laughs> No ty tak. <laughs> Zabiję.
Żartuję. Chyba nie z końcówki, ale lubię, jak ludzie mówią, że...
Zabiję się. Panie, to z grudnia. Ja wiem, że to jest przed liftem, ale rocznikowo jak po lifcie.
No nie, nie, nie. Modelowo to jest dwa tysiące piętnasty, nie?
Rocznikowo, bo to jest tak modelowo, rocznikowo przed liftem, ale ma nowiutki. <laughs>
Nie, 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 no.
Panie, do dzisiaj do mnie dzwonią, żebym oddał do fabryki taki nowy. Drodzy Państwo, dziękuję wam bardzo, widzimy się już jutro. Trzymajcie się i bądźcie <clears throat> Stronniczy.
Lekko. Eee, e, e, co mi wchodzi w słowo?
Eee, przepraszam, przepraszam jeszcze raz.